Kółko Teatralne Gimnazjum imienia Jana Pawła drugiego w Ryczy Wole zaprasza Państwa już po raz trzeci na spektakl, tym razem najwybitniejszego komediopisarza siedemnastego wieku Moliera. Dwa lata temu mogliśmy obejrzeć Antygonę Sofoklesa, rok później fragmenty dramatu Szekspira, a dziś komedię pod tytułem Mieszczanin Szlachcicem. Utwór ten został napisany na zamówienie króla Ludwika czternastego. Władca chciał, by w sztuce była zawarta parodia jakiejś ceremonii tureckiej oraz oczekiwał on komedii przeplatanej tańcem i śpiewem. Mieszczanin Szlachcicem jest pierwszą sztuką wystawioną w Polsce już w tysiąc sześćset osiemdziesiątym siódmym roku. Głównym jej tematem są dążenia pana Jourdain do tego, aby z mieszczanina stać się szlachcicem. Jako bogaty, nieokrzesany paryski mieszczanin, czyli pan Jourdain, wystąpi Michał Kaczmarek. W roli jego żony, kobiety, która uważa swojego męża za wariata, zobaczymy Aleksandrę Krygier. Córkę ich, pannę Lucylę, zagra Alicja Gronowska, a jej zalotnika Kleonta Karol Janochowski. Rolę Michasi, służącej pana Jourdain, zaprezentuje Natalia Partyka. W jej ukochanego, a zarazem sługę Kleonta wcieli się Łukasz Schubert. Darek Solo pokaże się Państwu jako Doland. Nauczycielami, którzy będą kształcić pana Jourdain, są Malwina Krawczyk, Dagmara Gleń, Marta Łukaszczyk i Łukasz Makowski. Krawca zagra Agnieszka Rudińska, lokaja pana Jourdain Kuba Należyty, tancerkę Mariam Rachman. Zapraszamy na spektakl.
Gotowe?
Tak. Zobaczmy. Doskonale.
To coś nowego?
Tak, serenada, którą kazałem ułożyć na prędce, czekając, aż się poczciwiec obudzi.
Można zobaczyć?
Usłyszysz pan razem ze słowami, skoro nadejdzie. Będzie tu lada chwila.
Nie możemy się teraz skarżyć na brak zajęcia.
To prawda, obaj znaleźliśmy człowieka, jakiego nam było trzeba. To mi gratka dla nas, ten pan Jourdain, ze swymi pretensjami do szlachectwa i elegancji. Należałoby życzyć pańskiemu tańcowi i mojej muzyce, aby wszyscy byli do niego podobni.
Niezupełnie. Co do mnie, wolałbym, aby klient nieco więcej znał się na rzeczy.
Prawda, że się niewiele rozumie, ale wiele płaci, a tego trzeba obecnie naszym sztukom więcej niż czegokolwiek.
Co do mnie, przyznam, iż mimo wszystko sława ma jednak swój powab. Mów co chcesz, jednak miło jest pracować dla osób zdolnych ocenić delikatne odcienie sztuki, umiejących odczuć piękność dzieła i pochlebnymi słowami uwieńczyć naszą pracę.
Zgadzam się z tym i smakuje w nich nie mniej od pana. To pewne, nic milej nie głaska po sercu. Ale cóż, z kadzidła nie zrobi się chleba. O samych zachwytach niedaleko człowiek zajdzie. Trzeba dołączyć coś konkretniejszego. Najlepszy sposób chwalenia to chwalić pełnymi rękami.
Jest w tym coś prawdy, jednakże moim zdaniem za wiele nacisku kładziesz na stronę pieniężną. Korzyści materialne są rzeczą tak niską, że nie godzi się przyzwoitemu człowiekowi zdradzać do ich przywiązania.
Jednak i ty zgarniasz bez ceremonii dukaty, którymi cię poczciwiec obsypuje.
Zapewne, ale nie pokładam w nich całego szczęścia. Pragnąłbym, aby przy swoim majątku posiadał także nieco znawstwa i gustu.
I ja bym wolał. Nad tym też pracujemy, ile w naszej mocy. Tymczasem on daje nam sposobność zyskania w świecie jakiego takiego rozgłosu i płaci za innych to, co inni będą chwalili za niego.
Otóż i on.
I cóż, panowie, co słychać? Pokażcie mi teraz swoje figielki.
Co? Jakie figielki?
No to, jakże wy to nazywacie? Prolog czy dialog?
A.
Wszystko przygotowane.
Dałem wam troszkę czekać, ale to dlatego, że dziś wystroję się tak, jak się ubierają ludzie dystyngowani. Szelma, krawiec przysłał mi parę jedwabnych pończoch. Uf, myślałem, że już ich nigdy nie włożę.
Najchętniej zaczekamy, aż pan będzie miał wolniejszą chwilę.
Proszę was, nie odchodźcie, dopóki mi nie przyniosą ubrania. Chciałbym, abyście mnie widzieli.
Co pan rozkaże?
Ujrzyjcie mnie w całej paradzie, od stóp aż do głowy.
Nie wątpimy o tym.
Kazałem zrobić sobie ten szlafrok.
Prześliczny.
Krawiec mi powiedział, że cały wielki świat ubiera się tak rano.
Bardzo panu do twarzy.
Lokaj.
Co pan rozkaże?
Nic, chciałem się przekonać, czy uważasz. Jak wam się podoba moja Liberia?
Wspaniała.
To negliżyk, w którym zwykłem odbywać ranne ćwiczenia.
Bardzo zgrabny.
Lokaj.
Jaśnie panie?
Trzymaj. Dobrze, tak?
Wybornie, nie można lepiej.
Pokażcie swoje sztuczki.
Chciałem przedtem, abyś pan usłyszał jedną aryjkę ułożoną do serenady, którą pan był łaskaw zamówić.
Dobrze, dajcie szlafrok. Lepiej będzie słuchać. Czekaj, nie. Zdaje mi się, lepiej będzie bez szlafroka. Nie, dawajcie zresztą. Tak będzie lepiej.
Szumią jodły na górszczycie, szumią sobie w dal. I młodemu smutne życie, gdy ma w sercu żal.
Piosenka coś trochę smutna, to mnie usypia. Wolałbym, żebyście ją przypieprzyli tu i ówdzie trochę.
Melodia musi być dostrojona do słów, proszę pana.
Kiedyś nauczył mnie ktoś bardzo ładnej nuty. Zaraz, jak on to powiada?
Daję słowo, nie wiem.
Coś tam jest o baranie.
O baranie?
Tak, ach mam. Gdzieżeś ty bywał, czarny baranie, czarny baranie, we młynie, we młynie, mościwy panie, we młynie, we młynie, mościwy panie. A co, nieładna?
Prześliczna!
I śpiewa pan doskonale.
To tak sam z siebie. Nigdy nie uczyłem się muzyki.
Powinien by się pan uczyć, tak jak i tańca. To dwie sztuki najściślej z sobą złączone.
Otwierający umysłowi najszlachetniejsze horyzonty.
Czy ludzie dystyngowani uczą się także muzyki?
Oczywiście.
Zatem i ja będę, ale nie wiem doprawdy, gdzie znajdę czas na tę naukę. Oprócz mistrza fechtunku, który kształci mnie we władaniu szpadą, przyjąłem także nauczyciela filozofii. Ma rozpocząć właśnie dziś rano.
Filozofia zapewne to też coś. Ale muzyka, drogi panie, muzyka. Skoro taniec przepleciemy muzyką, będzie robił jeszcze korzystniejsze wrażenie. Sam pan zobaczysz, co to za cacko ten balecik, który ułożyliśmy dla pana.
Wszystko gotowe.
Zresztą, niech pan nie myśli, że to już koniec. Osobistość taka jak pan Człowiek mający tyle zrozumienia dla wszystkiego, co piękne, powinien dawać u siebie koncerty co środę lub co czwartek.
Czy ludzie dystyngowani dają u siebie koncerty?
Rozumie się.
Zatem i ja będę. Czy to ładne?
Będzie pan zadowolony, zwłaszcza z paru menuecików, które się w nim znajdują dla pana.
O tak, menuet to mój taniec. Chciałbym, abyś mnie pan w nim widział. Dalej, panie tancmistrzu.
Niech pan włoży kapelusz z łaski swojej.
No i co?
Ależ znakomicie!
Aha, jeszcze coś. Naucz mnie pan ukłonu, jaki się składa na powitanie markizy. Będzie mi to niedługo potrzebne.
Niechże mi pan poda rękę.
Nie, niech pan tylko pokaże, ja zapamiętam.
Jeśli pan chce ją pozdrowić z wielkim szacunkiem, trzeba najpierw cofnąć jej nieco wstecz przy pierwszym ukłonie, zbliżyć wśród trzech następnych, przy ostatnim zaś pochylić się aż do jej kolan.
Niechże pan popróbuje. Dobrze.
Jaśnie panie, przybył mistrz fechtunku.
Powiedz, niech wejdzie. Tu odbędziemy lekcję. Chcę, abyście widzieli.
Proszę pana, ukłon. Ciało prosto. Oprzeć się trochę na lewym udzie. Nogi nie tak szeroko. Stopy na jednej linii. Dłoń na wysokości biodra. Koniec szpady naprzeciw własnego ramienia. Ramię tak wyprężone. Lewa ręka na wysokości oka. Lewa łopatka nieco wstecz. Głowa prosto, patrzeć śmiało naprzód. Ciało spokojnie. Proszę się złożyć w kwarcie i atakować tak samo. Raz, dwa. Do pozycji. Jeszcze raz wypad. Śmiało. Skok wstecz.
Kiedy pan atakuje, trzeba, aby szpada szła naprzód, a ciało było dobrze podane wstecz. Dalej, złóż się pan w tercji i atakuj tak samo. Raz, dwa. Do pozycji. Raz, dwa. Wypad. Jeszcze raz. Wypad. Skok wstecz. Parować. Proszę parować.
No i co?
Cudów pan dokonujesz.
Już panu tłumaczyłem, iż cała tajemnica posługiwania się bronią polega tylko na dwóch rzeczach. To jest, aby bić, a nie dostawać. Wykazałem to kiedyś w sposób doświadczalny.
Zatem w ten sposób, choć nawet człowiek nie był zbyt odważny, może być pewny, że zabije przeciwnika, a sam nie oberwie?
Oczywiście. Czy nie wykazałem tego na przykładzie?
Prawda.
Z tego wynika jasno, jakim szacunkiem powinno by się nas otaczać w każdym państwie i o ile sztuka posługiwania się bronią góruje nad innymi zbytecznymi umiejętnościami, jak taniec i muzyka.
Powoli, mości fetmistrzu, mówno pan o tańcu z większym szacunkiem.
Naucz się pan, jeśli łaska, cenić jak należy dostojeństwo muzyki.
Śmieszni z was naprawdę ludzie. Porównywać swoje figle do mojej sztuki.
Patrzcie mi, pyszałka.
A to mi pocieszna figura, pajac w tym głupim plastronie.
Mój ty wielki tancmistrzu, ja cię tu nauczę tańczyć jak należy. A ty, mój wielki muzykancie, zaraz mi zaśpiewasz. To bardzo cienko.
Poczekaj ty ze swoim rożenkiem, ja cię nauczę twojego rzemiosła.
Czyś pan oszalał? Szukać kłótni z człowiekiem, który ma w małym palcu psie kwarty i tercje, umie zabić człowieka w sposób doświadczalny.
Drwię sobie z tego doświadczalnego sposobu, jego kwarty i tercji razem.
Ostrożnie mówię.
Ejże, ty pokrako mała!
Panie fechmistrzu.
Ejże, ty drągalu!
Ale panie tancmistrzu.
Się do ciebie dobiorę!
Powoli.
Jak ci to przylepię!
Na pozwolenie.
Urządzać tak!
Jeśli łaska.
Tak ci skórę wytataruję!
Panowie!
Pozwól pan, już my go nauczymy rozumu.
Na Boga, dajże choć pan spokój.